Jestem Erali, witam was w kolejnym odcinku ze Spooky's JumpScare Mansion. No i co, na cztery łapki w górę, kolejny odcinek. Klikajcie suba, bo wbijamy pięćdziesiąt subskrypcji. No i koniec pierdolenia, lecimy. Continue. Ostatnio mnie o mało nie wypierdoliło. Lecimy. Game saved. Oj, będzie kurwa zabawa. Oj, będzie kurwa zabawa. Lecimy. Oj kurwa, już się zaczyna. Jeszcze jakieś kurwa dziwne drzwi, co to się odpierdala. Już się zaczyna zaraz zabawa, już zaraz będzie kurwa. Zaraz kurwa będzie. Jak znowu jakiś kurwa robak będzie mnie gonił, to chyba pierdolny na zawał. I tak jak mówiłem, pięćdziesiąt pokoi już, bo jednak kurwa zmieniłem zdanie. Nie? Dobra, kurwa. W ostatnim odcinku się do mnie ten penis teleportował. Się teraz kurwa boję. Lecimy. No nie no. To jest chyba jakaś ta rozgrzewka póki co, póki mnie kurwa nie goni. Rozgrzewka na myślenie. Kurwa, rozgrzewka. Nawet <laughs> jeszcze języka nie rozgrzałem. Lecimy. Ty, ale tak pięćdziesiąt pokoi. Nikt mnie nie będzie goniło? Ja, by, ja, ja bym kurwa nie narzekał, ja naprawdę, ja bym kurwa był taki szczęśliwy, że... Bym kurwa dzisiaj się po prostu... Zasnąłbym dzisiaj z uśmiechem na ustach. Jak mi nic by nie wyjebało. sto sześćdziesiąt cztery. Nie. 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 Chuj. Nie. Spierdalaj. Nie, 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 nie. Coś kurwa pojebało. Chyba ci coś kurwa boli. Nie, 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 chuj ci w dupę i spierdalaj. Nie nagrywam tej serii. Chuj wam wszystkim kurwa w dupę. Nie. Dobra, muszę, kurwa, spierdalaj. Szybciej. Ja już nie chcę, ja już kurwa nie chcę.
Kurwa, chuj ci w dupę, nie wiem, dziwko jebana. Spierdalaj. Daj mi przejść te pokoje. Chuj ci w dupę. Szybciej. Ja już nie chcę. Chuj ci kurwa w dupę. Chuj ci w dupę. Spierdalaj. Kur... Chuj ci w dupę, chuj ci w dupę. Ja chcę już, dobra, już, już. Ja chcę już pokój. Dobra, dwadzieścia pokoi, dobra, to nie może być takie trudne, dobra. Jest. Jest, dobra. O kurwa. Jak tak to szybko będzie szło, to jestem tak zadowolony jak chuj. Lecimy. Chuj ci w dupę, nie czytam kartek, chuj wam wszystkim, kurwa w dupę, ja już chcę. Ja już chcę te dwieście pokoi. Już nie chcę. Szybciej. Zapierdalaj. Już mi gardło pada do jasnego chuja. dziesięć pokoi. Kurwa, jak szybko. Lecimy. Dobra, jest. Kurwa, jest. Jest. Ła! Kurwa! Pająk jebany. Nie, nie. Chuj, chuj wam w dupę. Weź te labirynty, kurwa, se wsadź w pizdę. Chuj ci w dupę. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Speedrun, kurwa. Nawet nie wiem, czy ten odcinek będzie miał pięć minut. Dobra, wyjebany. Dawaj szybko drzwi. Dobra, jest. I ostatni pokój. Spierdalaj! Jest. No i kurwa, chuj wam w dupę. <laughs> Miło się grało. Lecimy. Oj, będzie kurwa grubo. Lecim, lecim, lecim. Co to kurwa jest? O, ja pierdolę. Oj, dostanę zawału jak chuj. Już teraz mi ledwo serce... O kurwa, dobra, <laughs> zawał miałem, co to było, ja pierdolę. Spokój. Gdzie są drzwi? Co jest? A tutaj. Dobra. Nie, nie, ja chcę już tutaj. Ja chcę już, kurwa, po prostu przejść te dwieście pięćdziesiąt i będę miał spokój. Chuj wam w dupę, nie patrz. Co to kurwa jest? Co to kurwa jest? Chuj, kurwa, po chuja to nagrywa. Ja pierdolę.
Ja pierdolę, ja jeszcze mam trzy horrorki do przejścia. Co to kurwa jest? Ja już nie chcę. Kurwa. Co to są za odgłosy? Dobra, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma chuju. Uj! Co to kurwa było, co to kurwa było, co to kurwa było? Co to jest? Kurwa! Co się dzieje? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Kurwa! Co się odpierdala? Co jest? Kurwa! Co to kurwa jest? Główny bohater się czegoś najebał! Główny bohater się naćpał kurwa czegoś! Co jest? Co to kurwa jest? Ja chcę, ja chcę, nie, co to się kurwa dzieje? Ja już nie chcę, ja już kurwa nie chcę. Ja pierdolę. Co to kurwa jest? Ja już nie chcę. Gardło mi już kurwa pada. Ja już kurwa chcę te dwieście pięćdziesiąt. Kurwa! Szybciej! O ja pierdolę, gdzie ja jestem, gdzie ja jestem? Szybciej, kurwa! Nie, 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 co to jest? Kurwa, chlebek jebany. Szybko, szybko, szybko. Kurwa, szybciej. Co to jest? Kurwa! Szybciej, co to kurwa jest? Ja już kurwa nie chcę. Co to jest? Kurwa! Gardło mi pierdolnie. Kurwa, chcę spokój, chcę spokój już. Coś mnie kurwa goni, nie wiem, czuję to kurwa na dupie. Ja pierdolę. Ja chcę już kurwa te dwieście pięćdziesiąt. Co to kurwa jest? Wypierdalaj z tym. Ty już dwieście pięćdziesiąt, chuj wam kurwa w dupę. Gdzie ja jestem? Kurwa! To jest! No nie, i teraz będą kurwa jeszcze zablokowane drzwi, no nie pierdol. I będę mógł po prostu przed siebie teraz biec? Chyba was kurwa pojebało. Już, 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 ja chcę już, już, wypierdalaj, szybko. Szybko, już, to to kurwa jest. Już, proszę, ostatni pokój. Żeby nic się nie odjebało.
Kim ty kurwo?
So, you made it this far.
Spierdalaj!
That's, uh, that's great.
Chuj ci w dupę!
I shall grant you a gift for your progress.
Ja przecież ciebie kurwa prawie zawału dostałem, spierdalaj!
So, um, so just keep going.
Nie. Tu nie ma checkpointu? Jest checkpoint! Ło kurwa. Otworzysz to kurwa? Ja pierdolę. Ja... Chuj ci w dupę, nie otworzę żadnych twoich prezentów, chuj ci kurwa w dupę. Co to kurwa jest? Ten dom jakaś kurwa patologia. Duch jakiś jebany, po chuj ja tu w ogóle kurwa wchodziłem. Po chuj! Jakiś kurwa. Czym ty kurwa jesteś kropelko wody? Czym ty kurwa spermiku jebany? Spierdalajcie wszyscy, wypchajcie się. Kurwa, chuj wam w dupę. Ja stąd wypierdalam. Koniec kurwa z odcinkami z tą serią na jakiś przynajmniej tydzień. Chuj wam kurwa w dupę. Nie odwiedzę was już.